Witam Państwa serdecznie, Maciej Maciak, program Musisz to wiedzieć w telewizji C W dwadzieścia cztery. Witamy Pana Sławomira Borsa, moje uszanowanie.
Witam pana, witam państwa.
Co tam słychać, Panie Sławomirze, w polskiej gospodarce? Czy już obniżono tak mocno zapowiadane podatki w kampanii wyborczej przed dwa tysiące piętnastym rokiem przez Prawo i Sprawiedliwość?
No, nie wiem, czy obniżono, ale wprowadzono nowe. Nie wszyscy wiedzą, a dotyczy to olbrzymiej ilości Polaków, ponad dwa miliony pracujących za granicą, że od pierwszego stycznia tego roku, za rok ubiegły, muszą złożyć zeznanie podatkowe. Ile zarabiają?
Taka nowinka, tak?
Taka nowinka. Ile zarabiają za granicą, ile zarabiają w Polsce. Mówi się, że będzie różnica, jeśli na przykład opodatkowanie za granicą jest piętnaście procent, w Polsce dwadzieścia procent, to pięć procent będą musieli tu zapłacić.
Aha.
Tak, to będą musieli wyrównać. Nie doty...
To wtedy się akurat dowiedzą, jaka jest różnica między podatkami tam, gdzie wyjechali za pracą, za chlebem, a w Polsce.
Tak, no i obowiązek złożenia podatkowego już jest, a urzędnicy skarbowi
No dobrze, a jeżeli się okaże, że te podatki w krajach, w których Polacy przebywają, są wyższe niż w Polsce, to wtedy co, dostaną zwrot?
nie, nie, no, nie, przy, nie przypuszczam, żeby Ministerstwo Finansów było takie dobre i ustawodawca to,
Nie? Znaczy mówmy pan Morawiecki, tam ministerstwo nie ma żadnego znaczenia, to on kieruje tutaj rządem.
no, no to dobrze, dla jasności niech i tak będzie. W każdym bądź razie obowiązek już jest złożenia za rok dwa tysiące osiemnasty. Urzędnicy będą rozpatrywać deklarację w ciągu dwóch, trzech lat. Od podatnika zależy wybór, czy złoży deklarację, czy nie. Bo nie każdy, pracując w nie każdym kraju, jest obowiązek złożenia. To też dodatkowo, bo niektóre kraje podpisały konwencję o podwójnym opodatkowaniu, inne nie.
Jak to?
Dotyczy to w tej chwili...
Aha, czyli ci Polacy, którzy wyjechali z Polski nie tylko za chlebem, nie tylko za pracą, ale i żeby odpocząć od tego gąszczu przepisów, żeby im głowy odpoczęły, bo wiadomo, że w tych krajach no, dość bogatych, no ludzie tyle formalności nie mają do spełnienia.
Mhm.
To jednak ich uwiążą w dodatkowe formalności, bo teraz będą musieli zapoznać się, mimo że przebywają już od lat za granicą, z prawem obowiązującym w Polsce, tym skomplikowanym, czyli nie minie ich.
Tak. O, o, tak, o, o, oczywiście.
No, dotyczy to w tej chwili pracujących w Wielkiej Brytanii, w Austrii, w Szwecji, w Słowenii, w Australii, no ale tych krajów będzie przybywać.
A przepraszam bardzo, a jak Polak wyjechał, no taki Polak powiedzmy, no taki jakiś syn ministra, czy kuzyn, kuzyn posła do Izraela, tam pracować, to, to nie?
A też Izrael, tak, też, też akurat wśród tych krajów jest, tak, też wśród tych krajów jest Izrael.
Też jest tym? Jaki sprawiedliwy polski rząd.
No i kwestia wyboru miejsca zamieszkania, gdzie jest ważniejsze, czy w Polsce, czy tam, to też jest rzecz skomplikowana, czy mieszka z rodziną, czy mieszka sam. No a widełki kar są...
No dobrze, zaraz, a no właśnie, a co, co jak taki Polak, który gdzieś tam haruje od zmierzchu do świtu yy, i nie miał czasu yy, informacji wysłuchać, yy, śledzić mediów, yy, nie ma księgowego, prawda? To, to, to ile zapłaci kary, jak nie złoży tego P I T trzydzieści parę?
Tak, P I T trzydzieści sześć. No niedużo. Od dwustu dziesięciu złotych do czterdziestu dwóch tysięcy. Kryteria jeszcze nie są ustalone. Przynajmniej nie, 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 nie czytałem.
No ładnie. Brawo, brawo panie Morawiecki, będzie pan miał więcej pieniędzy, żeby móc nowe rakiety kupić od Stanów Zjednoczonych, od biznesmenów amerykańskich. Oni na pewno pana tam poklepią po ramieniu, że dokonuje pan zakupów. Właśnie pan Błaszczak z panem Dudą ogłosili, że wydaliśmy jakieś pół miliarda na nowe rakiety od Amerykanów. Chyba za dwadzieścia rakiet zapłaciliśmy pół miliarda. Co to dla nas, nie wy, to my nie wytrzymamy? My nie wytrzymamy? No wytrzymamy, wiadomo.
Jedna bateria, jeden strzał i, i leci to do nieba.
Tak, a historia pokazuje, że ten strzał może być jak kulą w płot, to machałki amerykańskie, jak bombardowały lotnisko w Syrii, to ileś tam y, tylko trafiło.
Nie, nie, nie ileś. To jest dwadzieścia procent trafień.
Aha, czyli milion dolarów na y, zrobienie dziury w trawniku.
dwadzieścia procent. Milion, kilka milionów.
No pięknie, pięknie, więc tam chłopaki dobrze w rządzie się bawicie. Myślę, że dobrze się bawicie. Wasze płace są odpowiednie, wasze bezpieczeństwo, służbę zdrowia macie zapewnioną. A tutaj, zresztą w ogóle P I T trzydzieści sześć pan mówi, tak?
Tak, tak, P I T trzydzieści sześć.
P I T trzydzieści sześć. Yy,
Łącznie z załącznikiem, bo jeszcze do tego...
yy, tak, tak, nie, ale ja do czego innego zmierzam.
Mhm.
P I T trzydzieści sześć to, to jakże skomplikowane jest polskie prawo podatkowe, że już trzydzieści sześć P I T-ów mamy.
No, tych pitów jeszcze jest więcej.
Jest jakiś czterdziesty ósmy, pięćdziesiąty drugi, tak?
Ale, a to, tak, a, tak, tak, ale akurat w, w,
Myślę, że jest, tylko może się wtedy inaczej nazywa, tak jak, tak jak y, ukryte y, podatki nie nazywają się podatkami w Polsce.
tak. Mhm, mhm. Tak, tylko jest kwestia, co zaliczyć, jaką pracę, jakie dochody. Z drugiej strony, jeśli ktoś ma jakiś dochód w Polsce, to powinien co miesiąc składać deklarację podatkową. I znowu to się sprawa komplikuje i znowu jest podstawą do jakiegoś ukarania. Czy nie będzie to w konsekwencji tak, że wiele osób, które miało jeszcze mieszkanie, czy zamierzało wrócić, powie: nie, dziękuję, ja mam dosyć.
Mhm, mhm. Mhm. Zmieniam obywatelstwo. Zmieniam obywatelstwo i zapewne y, rządzący tymi krajami, gdzie pojechała Polska, y, wykształcona, odchowana siła robocza, zareagują na to, co y, te sępy y, z Fiskusa wymyśliły. W zasadzie jeden sęp. Y, I, i chętniej będą rozdawali obywatelstwa. I to jeszcze takie obywatelstwa, że to niby będzie obywatel, nie będzie podlegał polskiemu opodatkowaniu, ale do końca może nie będzie jeszcze miał praw tych krajów.
Mhm.
Coś wymyślą. Na pewno, na pewno w Wielkiej Brytanii, w Niemczech, gdzieś tam głupcy tymi krajami nie rządzą i tyle z tego będziemy mieli. Tu warto przypomnieć jeszcze jedna dygresja. Panie Morawiecki, ciągle czegoś nowego się dowiadujemy, ciągle nowości pan wymyśla, które wymagają od nas Polaków większych wyrzeczeń. A ja się pytam, kiedy coś pan da od siebie, żebyśmy odczuli ten wzrost dobrobytu tak namacalnie, bo no trzy lata rządów Prawa i Sprawiedliwości, wcześniej mieliśmy osiem lat męki z Platformą Obywatelską, rządy S L D były nieco wcześniej, które nas wprowadziły w ogóle w, ten, w tą fantastyczną nirwanę. Ale kiedy my to odczujemy?
Pan premier Morawiecki mówi, jak nam się dobrze w tej chwili powodzi.
No bo, no bo Morawiecki wymyśla, coś tam podpisuje i gwałtownie ma reakcję, tak? Bo zabiorą nam z portfeli i rząd odczuje gwałtownie.
Tak.
Ale kiedy będzie ten cashback, kiedy będzie giver's gain, dający bierze, no tego nawet nikt nie mówi.
No i, i nie powie. I nie powie. Tu jest tylko ściąganie. I jeszcze tak zagmatwane to jest, że no, Chińczycy mówią, bez pół litra tego nie rozbierzesz.
Szanowni Państwo, tu warto coś przypomnieć. Rząd Prawa i Sprawiedliwości, na który głosowało na, na tych ludzi w kampanii dwa tysiące piętnastego roku spora część obywateli, coś tam nam obiecywał, prawda? Bo gdyby nie obiecywał, to byśmy po prostu na nich nie głosowali.
Podziwiam, podziwiam takich ludzi jak Grzegorz Braun, który idzie do wyborów w Gdańsku. Ja nic nie obiecuję. Nie obiecuję tych gruszek na wierzbie, tak. które tam wszyscy obiecują. Nie wiem, jak to wpłynie na jego wynik, zobaczymy. Ale warto przypomnieć, co rząd Prawa i Sprawiedliwości obiecywał, gdy szedł do wyborów. To jest ściśle związane z tym nowym podatkiem, który nałożono na Polaków pracujących za granicą. Z góry Państwu współczujemy. Wiem, że spora część z naszych widzów to ci, którzy przebywają za granicą w pracy. Naprawdę szczerze współczujemy. No więc PiS obiecywało w kampanii wyborczej pięćset plus na każde dziecko. Tu pan Patryk Lodowski z takiego mema na Facebooku opublikował, a po trzech latach mamy trzy miliony dzieci wykluczonych z tego programu.
Mhm.
Obiecywali dla każdego dziecka pani, jak ona się nazywała, taka z broszką?
Mhm.
Szydło. Szydło.
Tak, pani premier Szydło.
Pani Szydło, każde dziecko. Nie, no trzy miliony dzieci nie dostaje pięćset plus, w zasadzie ich rodzice, tak? Tu kolejny ważny punkt, właśnie adekwatny do tego, o czym przed chwilą rozmawialiśmy, niepodwyższanie podatków. Pamiętam jak dziś, no Państwo też pamiętacie, jak PiS krytykował Platformę za tymczasowe, tymczasowe podniesienie V A T u i tak już z dużej stawki, dwadzieścia dwa procent na dwadzieścia trzy procent. Trzy lata minęły i no to premier ma niemoc? Nie mógł tego obniżyć? Bo, szanowni Państwo, jest świetny zbieg okoliczności.
To oczywiście.
Zmarł pan były premier Olszewski, który jest teraz po śmierci wychwalany przez lewicę, prawicę, środek, nawet Balcerowicz tam coś chwalił w T V N dwadzieścia cztery. Internetowi publicyści, wyjątkowo porządny człowiek, bo on chciał to dla nas, bo on chciał tamto dla nas. No premier chciał i nie zrobił? No popatrzmy na Morawieckiego. Ten, co chce, to wprowadza. I może. A tamten chciał, ale mu siły jakieś nie pozwalały. No to, przepraszam bardzo, to mógł to zrobić na chama, na wydrę. I wtedy, ale on chciał być elegancki, ale on chciał być elegancki i coś tak, coś tak czuję, że ta dymisja Olszewskiego to było, no, panie Olszewski, no my nie możemy, no za dużo pan tych deklaracji wygłosił, no nie możemy tego spełnić, bo pan wiesz, że ten nasz wspólny tutaj elitarny kocioł tego nie wytrzyma.
Mhm.
No to domniemam, pan Olszewski mówi, to panowie, no to weźcie mi zdymisjonujcie, tak żebym chociaż z twarzą z tego wyszedł.
Mhm.
I moim zdaniem to taka akcja była, a nie żaden tam dymisja Olszewskiego, który coś chciał. Jakby chciał, to by wprowadził. A wtedy jakby go zdymisjonowali, to byśmy mówili, że to był dobry premier. Ja nic dobrego z tej kadencji Olszewskiego, bardzo krótkiej, nie odczułem i nie zauważyłem. Każdy następny rząd to było coraz gorzej, coraz ciaśniej, coraz biedniej, coraz większy fiskalizm. Ale wróćmy do obietnic PiSu.
Tak.
To jest dobra okazja. Wyższa kwota wolna od podatku. No, w memie jest brak, podobno jest jakaś wyższa kwota wolna od podatku. Ale inflacja w międzyczasie przyszła.
I, i to z, z, wielokrotnie to zjadło.
sto tysięcy mieszkań obiecywało PiS. Tu jest w memie opisane. Ja pamiętam, że PiS obiecywał, panie Patryku, trzy miliony mieszkań. trzy miliony mieszkań. To już w dwa tysiące szóstym roku obiecywał, czy nawet w piątym.
Mhm.
A oddanych czterysta osiemdziesiąt lokali. Na pokaz, pod kamery.
No tak, to nawet nie pół procenta.
Ale za to mamy ławki niepodległości.
Z...
Być może, że można będzie w nich zamieszkać. Darmowe leki dla seniorów. Nie zapomnę rozmowy z moim ojcem, któremu tłumaczyłem, że PiS to będzie takie samo jak Platforma, bo chciał głosować na PiS.
Mhm.
W konsekwencji zagłosował. A on mi na to, to ty nie chcesz, żebym miał darmowe leki? Tato, błagam, mamy te same geny. Psujesz nam opinię takimi naiwnymi pytaniami.
Zaraz, zaraz, zaraz. No przecież ja jestem też seniorem, emerytem. No i kosztują mnie leki około czterysta złotych miesięcznie.
Niemożliwe, przecież jest darmowa służba zdrowia, PiS obiecał darmowe leki dla emerytów, a pan płaci?
No to też jakiś tam lek ze zniżką jest w tej grupie.
A proforma coś dali. Na zasadzie pięćset plus dla niektórych dzieci.
No to oczywiście, że tak. Tak, oczywiście. Te najtańsze są obniżone. Te, które muszę, żeby funkcjonować, te, które muszę wykupić, muszę używać, no to mają odpowiednią cenę.
Aha, czyli refundowane ma pan w stu procentach tylko te leki, które na przykład nie dotyczą y, schorzeń w pańskim wieku.
No niestety.
To tak jak z ubezpieczeniami. Z chęcią ubezpieczą nas agenci na coś, co się nie przydarzy, na przykład na tsunami w Warszawie albo tego typu rzeczy. I tam rzeczywiście stawki są niskie, przystępne i bardzo chętnie ubezpieczą. Niższy V A T, to to o czym mówiliśmy, a utrzymane zostały stawki dwadzieścia trzy i osiem procent. Uczciwe państwo, a co mamy? Nagrody dla ministrów, afera K N F-u, afera Skok, afera Getin Bank. Szanowni Państwo, afera Skok to jest temat, który poruszymy szczegółowo. Mamy już omówione, przygotowane pewne spotkanie na terenie Włocławka, ale jeszcze nie chcemy tutaj tego zapowiadać. Afera SKOK to największa afera, która dotyczy naszych portfeli. Z premedytacją okradziono nas wszystkich. Niedługo Państwu to wytłumaczymy. Afera na przynajmniej dziesięć miliardów złotych. Proszę sobie to przełożyć na budżet państwa, na wszelkie potrzeby Polaków. Jak aferą SKOK elity państwa polskiego dokapitalizowały swoich. Jeszcze każą nam się czcić. Tak jak czczą premiera Olszewskiego po śmierci za, za to, że coś chciał.
A, po, a, a, tak, a, a my wszyscy składamy się, żeby pokryć straty skoku.
Walka ze złodziejstwem przy jednoczesnym wydatku sto sześćdziesiąt pięć milionów dla Rydzyka. No, nie znam tematu, może tak, może nie. W majestacie prawa rzeczywiście można, można dokonać różnego rodzaju fałszerstw. Wystarczy tylko to wcześniej zapisać, tak?
Tak.
I potem już to nie jest przestępstwem, złodziejstwem, fałszerstwem, no bo wynika z litery prawa.
Mhm.
Gdyby nie było zapisu, no to by było złodziejstwo, ale no, stworzono zapis, tak? To tak jak te nagrody, bezczelnie duże nagrody dla wysokich urzędników yy, przy jednoczesnej biedocie wielu Polaków.
No co to jest taka nagroda? dziesięć, dwadzieścia, sto tysięcy.
Lepsze życie Polaków PiS zapowiadał. Ceny jedzenia, prądu, wody, paliw poszły o siedemdziesiąt procent do góry, nawet o siedemdziesiąt procent. Pluralizm mediów.
Hm.
No, pluralizm mediów.
Tak, mediów opanowanych przez pana Kurskiego.
Nieskończone kontrole dla niezależnych nadawców, na przykład telewizji C W dwadzieścia cztery za dobrej zmiany. Czy my jesteśmy jakimś, przepraszam, obcym medium, że, że gnębią nas różnymi tam, jak to było, Urząd Statystyczny, nawet nie wiecie Państwo, jak Urząd Statystyczny może dać się Wam we znaki, bo Państwa firmę wytypowano do opublikowania danych. Ile to trzeba tygodni spędzić nad wypełnianiem rubryk, tylko i ze względu na to, że przypadkiem system państwa wylosował. No, ro-, rodzaj szykan, bo to powinno być coś łatwego, coś, coś co system sam zasysa dane, ale nie, trzeba wziąć urlop i wypełniać formularze dla Głównego Urzędu Statystycznego.
Tak. Tak, ale nie każdy.
Z...
A, a jaka ładna, a jaka ładna przykrywka.
Urząd służący opresji.
Wylosowano.
Reforma sądownictwa.
PiS partia nic nie mogę. Jak chcą swojaka wcisnąć do prokuratury, czy gdzieś nawet do sądu, bo wiem, przeforsują, nie miejcie Państwo żadnych wątpliwości, przeforsują to.
Tak.
Ale już innych spraw nie mogą, bo jakieś, jakieś złe sądy wymyślili, większość Polaków, tych, tych, które wierzą PiSowi, to łyknęła.
Tak.
To jest jeden system, ludzie, opanujcie się. Ten sam system, ci sami ludzie. Reforma służby zdrowia. O trzydzieści procent dłuższe kolejki do lekarzy. Hmm. No tak. Brawo PiS, ale za to mamy dobre, drogie rakiety. Muszą być dobre, bo, bo cena o tym świadczy.
No tak, jeszcze wielekroć, dwu, trzykrotnie droższe niż inne kraje. Więcej płacimy. To, to, to widać, że jakieś na specjalne zamówienie.
A gdy, a gdy jakaś firma polska chce zacząć badania, produkcję najpierw prostych technologii związanych z wojskowością, to jakoś tak e, oczywiście może, ale podjeżdża tir e, z trzydziestoma sześcioma paletami dokumentów, które musi wypełnić. No i oczywiście, że można.
No i
Proszę bardzo, zacznijcie produkcję, nie?
tak, i szybko jest eliminowana. To nie znosi się konkurencji.
To takie krótkie podsumowanie nowego podatku wprowadzonego dla Polaków. My Państwa też prosimy o takie dobrowolne opodatkowanie na telewizję C W dwadzieścia cztery. Właśnie YouTube wyłączył nam AdSense. Kolejny cios za wpłaty, których Państwo do tej pory dokonali. Serdecznie dziękujemy.